Predatorzy, podobnie jak ludzie, są stworzeniami społecznymi. Funkcjonują oni na podziale społecznym. A w dzisiejszym odcinku przedstawię wam ten podział kast Yautja. Zapraszam. Wszyscy łowcy Yautja tworzą klany, które są grupami nieskończenie spokrewnionych predatorów. Siedziby klanów stanowią zazwyczaj duże statki zwane Mendaka. W każdym klanie występuje taki sam podział kast, które w skład wchodzą. Eta. To nietykalni Yautja lub cywile. Te osobniki nie spełniają wymagań do dołączenia do klanu lub do bitew. Ci Yautja żyją z wolnością. Są sługami, pracownikami lub niewolnikami. Mało kto z kasty Ety dostaje się do bezkrwawych. Bezkrwawi to młode osobniki Yautja, które nie ukończyły podstawowego szkolenia. Są fizycznie dojrzałymi dorosłymi osobnikami. Jest to dosyć krótki okres w ich życiu. Yautja musi zaledwie zaliczyć kilkanaście udanych polowań, po których może awansować na następną kastę. Bezkrwawi są pozbawieni poszczególnych przywilejów posiadanych przez wyższe kasty. Przede wszystkim mają ograniczony dostęp do poszczególnych broni. Większość bezkrwawych to samce, jednak można też również spotkać samice. Ale tym tematem zajmę się w innym materiale. Bezkrwawi tworzą około trzydzieści siedem procent społeczeństwa Yautja. Młoda krew. To młodzi dorośli Yautja. W oczach członków klanu nie są postrzegani jako prawdziwi łowcy. Jednak umiejętności tych łowców są wystarczające, by pokonać prawdziwego ludzkiego wojownika. Yautja tej klasy wymyślają sobie imię. Są niebaczni i lekkomyślni. Większość osobników jest dumna ze swoich drobnych trofeów, które często bawią doświadczonych już łowców. Około trzydzieści jeden procent Yautja przynależy do młodej krwi. Krwawi. Są to już doświadczeni łowcy, którzy przeszli tak zwany krwawy rytuał. Jednak w tym okresie nie są jeszcze gotowi, by przejść w na kastę wojowników lub starożytnych. Cały czas uczą się nowych sztuczek, które mogą wykorzystać podczas polowań i nabierają motywacji do bitew. Ciekawostką jest, że kiedy Yautja zostanie krwawym, samice zaczynają zwracać na niego uwagę w celach hodowlanych. Około dwadzieścia procent Yautja reprezentuje społeczeństwo krwawych. Elita. To najbardziej niebezpieczna kasta Yautja. Tytuł ten jest przyznawany osobnikom, które nie tylko ukończyły podstawowe szkolenie, ale również zasłynęły walkami z innymi groźnymi gatunkami. By osobnik mógł zostać elitarnym, wpierw musi należeć do elitarnego klanu, którą częścią mogą być tylko najbardziej doświadczeni predatorzy. Starożytni. Najwyższa i najstarsza kasta Yautja. Te osobniki są weteranami polowań, wojen, podbojów czy potyczek. Posiadają bogato zdobione przedmioty, chociażby miecze. Są również odpowiedzialni za tworzenie praw, których przestrzega gatunek. Nadal polują używając tradycyjnych metod, jednak jest to bardzo rzadko spotykane. Szamani lub kapłani. Rolą tych osobników w społeczeństwie Yautja jest kontakt z bogami. Zamieszkają potężne zigguraty, piramidy oraz świątynie. Z reguły nie walczą na łowach, są raczej kapelami wojskowymi.
W społeczeństwie Yautja istnieje również kasta tak zwanej złej krwi, która jest kryminalną kastą Yautja. Łowcy, którzy tam trafiają, popełniają ogromne przestępstwa. Po raz pierwszy pojawili się w filmie Predators. Do tej kasty trafiają Yautja, którzy przynieśli hańbę swojemu klanowi i nie zamierzają przyjąć kary. Predatorzy złej krwi nigdy nie są przyjmowani z powrotem do społeczeństwa. Często wędrują bez celu, zabijając wszystko co żywe, w tym innych osobników swojej rasy. Ta kasta łowców nadal używa umiejętności wyuczonych u swoich braci, z tą różnicą, że tworzą bardziej niechlubne style walki. Ciekawostką jest, że istnieje również osobny klan złej krwi o nazwie Zabójcy. Ci Yautja tropią i zabijają predatorów z kasty złej krwi, pełnią rolę policji, jak i również działają jako łowcy nagród. Jak można zauważyć, podział społeczeństwa Yautja jest dosyć rozległy. Każda kasta ma swoje zasady i przywileje, podobnie jak w naszym społeczeństwie, co pokazuje nam, że ten gatunek jest bardzo rozwinięty. Spodobał Ci się film? Zostaw ocenę i komentarz pod filmem, a jeżeli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej o uniwersum, zasubskrybuj kanał. Dzięki i na razie.